Cześć, siema, z tej strony ERUUU, witajcie w kolejnym odcinku ze stronki CSGO Double. Czy jak widzicie, mam 2,5 tysiąca monet. Płaciłem sobie tam jakieś itemki. I w dzisiejszym odcinku będę starał się podwoić tą sumę. A jeśli uda mi się to zrobić, to na 100% będziecie mieli jakiegoś giveawaya w dzisiejszym odcinku, więc co? Dobra, ja już tu zaczynam betować. Na początku jak da spadł zielony, może teraz w sumie paść czarny, więc damy na początku. A i jeśli chcecie 500 monet na tej stronie, to wpiszcie sobie kod ERUUPL, wszystko z dużej litery. Dajemy tym razem na czarne. To wpiszcie kod ERUUPL i otrzymacie tam 500 monet. Jeśli nikt tego kodu wcześniej nie używał, to otrzymacie. Z Was oczywiście. Więc dobra, lecimy. 300 monet poszło na czarnym. Na razie taki pierwszy bet. No i będzie czarny, dobrze. Czyli zaczynamy dobrze. Był czarny. Damy teraz znowu 300 na czarne. Tak czuję, że będzie teraz dwa razy z rzędu kolor czarny. Musi być, po prostu musi być. No, czekamy. No dawać. 8 sekund do końca. Dawać, dawać, dawać. 300 monet w puli z mojej strony. No nie, tym razem czerwone, więc jesteśmy na razie na 0. Dobra. Czyli chyba będzie rainbow. Taki ten układ. Więc kurde, mam teraz straszny dylemat. Tamte może 400 teraz. Zaryzykujmy. Czerwony czy czarny? Dam teraz czerwony. Zaryzykowałem. 400. Musi teraz siąść. No nie ma innej opcji. I też planuję wam rzucić za niedługo odcinek z stronki csgodouble.ru, czyli to jest ta strona w rosyjskim wydaniu. Więc zobaczymy, na której stronce będę miał większe szczęście.
400. Tak, to jest czerwony. Dobrze. Czy teraz tu był winny, czyli to może być tak kilka razy z rzędu kolor czerwony. Tak coś sądzę. Może na razie nie ryzykujmy. Damy na razie może 128. To co mamy na kolor czerwony. Zobaczymy. Więc fajnie było, gdyby mi się udało dzisiaj tą sumkę podwoić, bo wy byście mieli coś z tego, a nie tylko ja. Co nie? Więc byłoby w sumie spoko. No dalej. 128 na czerwone i czy wygrałem to, czy nie? Chyba nie. Czarna jedenastka. Dobra. Mamy 2800, czyli teraz może dajmy czarną, to będzie chyba. Dobra, teraz może zaryzykuję. Polecę trochę YOLO. Damy 500 na czerwone. 500 monet na kolor czerwony. Jeśli siądzie, będzie fajnie, a jeśli nie, to trudno. To jest tylko zabawa. Nie tracę tu wcale jakichś dużych sum, ale fajnie by było takie sumy mieć. Zobaczymy. 500 na czerwony i black. No to mnie trochę zmieszało. Muszę wam powiedzieć. Damy teraz 600. I na co dać? Mam dylemat teraz straszny. Czy będzie teraz czarny? A wiecie co? Dam na kolor czerwony. Znowu, tym razem 600. Jak zauważyłem pod poprzednimi odcinkami, tą serię pozytywnie. Pozytywnie ją traktujecie, więc jest fajnie. Więc mam chęć ją nagrywać dalej. No teraz zobaczymy, no. 600 na kolor czerwony. Trzymajcie wszyscy kciuki. No nie. Dobra. Chyba coś szykuje nam się dłuższa rundka z kolorem czarnym. Damy teraz 200 na kolor czarny. Już jestem w plecy. I to mi się nie podoba już. To mi się ziemeczki nie podoba.
Jestem z tego dosłownie niezadowolony. Dawać. Jak nie czarny, to zielony będzie. Tak coś czuję. No, dawać na czarny. No, tym razem dajcie ten czarny, no. Nie bądźcie tacy. Daj czerwony, no i normalnie oni po prostu chyba... Dobra, daj ten czerwony. Dawać 500, a później daję 1000. 500 na czarny. 25 sekund do końca. Jeśli to nie wejdzie, to ja już w tą stronkę po prostu nie wierzę. Już w poprzednim odcinku tak było, że było cały czas czarne. Jak teraz tak będzie, to się chyba załamę. No ale teraz może być akurat ten kolor czarny. W poprzednim odcinku jednak wolałbym, żeby był kolor czarny, znaczy czerwony. No ale niestety, mówi się trudno. No zobaczymy, co teraz nam ciekawego siądzie czarny, czerwony. Ja pierdzielę. Dobra, lecimy ostatnie bety. Czarny. Jeśli wygram tutaj później olina na kolor czerwony. No dawać, proszę, no dajcie mi chociaż wygrać coś. Już w pierwszym odcinku z tej stronki było dobrze, bo trafiłem raz zielony. A jeśli znowu wyjdę stratny, to nie będzie ciekawie. No nie będzie ciekawie. Chwila ciszy. No jest czarny. W końcu. Jesteśmy 500 na plusie. Teraz ERUUU ryzykuje. I daję 1000 na kolor czerwony. Dam ten 1000. No musi teraz siąść. No musi, no nie ma innej opcji. Po prostu. Jak ten bet nie siądzie teraz, to będzie lipa. Tu piszę na czacie, że Black Max and Relax. No czy ja wiem.
Dawać. Czerwony jest. Tak jest. Jesteśmy teraz w sumie na 0. Więc kurde. Dał teraz kolejny 1000 na coś, ale się trochę cykam. Zielony jeszcze raz 1000. Zielony dał mi taki plus, znaczy czerwony kolor, więc ja po tym becie, jeśli nam ten bet siądzie, to będzie fajnie i zrobię chyba dla jakiegoś giveawaya. Tak coś czuję. I to nie będzie jakiś duży giveaway, bo będzie to wygrania dwa razy po 200 monet na tej stronie. Taki pierwszy giveaway. A jeśli to wygram oczywiście. Więc trzymajcie kciuki. Bo jak to wygram, to będziecie mieli, kurde, giveaway chyba czarny. No nie wierzę w to. No, normalnie w to nie wierzę. Dobra. Lecimy teraz z betem dosłownie YOLO, my friend. Damy 1500 monet. Jeśli wygram, macie dwa razy giveawaya po 200 monet. Kolor czerwony. YOLO. To jest dosłownie YOLO. 1500 monet poszło na kolor czerwony. Wygram, macie tego giveawaya. No stracę tam trochę, ale niech wam będzie. Po prostu dam wam te 200 monet. Dwa razy oczywiście. Wygrają oczywiście dwie osoby. No, proszę. Stronka. Proszę. Dajcie mi wygrać coś. No, pierwszy raz, please. O, stój, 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 stój. No nie wierzę, czarny. No, oh my god. Niestety, przegrałem. Nic, tylko płakać. No ale jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Dla biednego ERUU, bo przegrał. Więc co, ja już wam dziękuję za odcinek. Widzimy się w następnych odcinkach. Siema.